Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Jeden Mecz w tygodniu, w raporcie z Mediolanu. No dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wspaniały mecz zagrał Davide Bartesaghi, chyba Davide, o tym, jak chwalony jest Zieliński i o możliwych transferach Milanu i Interu, bo Milan ciągle szuka napastnika, prawie podpisał innego piłkarza, cały czas próbują się dogadać z Mike'em Maignan, natomiast w Interze no, szukają zastępcy dla Dumfriesa przede wszystkim oraz kogoś, kto być może zastąpi De Vrija w składzie. Także zapraszam Was na ten trzydziesty chyba już ósmy odcinek raportu z Mediolanu. Na początek zaczniemy o, od Milanu. Milan tylko remisuje z Sassuolo, przez co traci prowadzenie w tabeli Serie A. Czy był to dobry mecz? Milanowi zawsze gra się ciężko z Sassuolo. I tutaj też mieliśmy tego, tego przykład, bo no tutaj Sassuolo wyszło na prowadzenie, Milan wyrównał za sprawą Bartesaghiego, Milan wyszedł na prowadzenie za sprawą Bartesaghiego, no i niestety w końcówce tam chyba w siedemdziesiątej pierwszej minucie stracił bramkę na dwa do dwóch i już nie dał rady się niestety podnieść, także tutaj strata punktów Milanu, ale i tak nie brakuje im dużo, bo są jedynie punkt za Interem, który przeskoczył Milan w tej kolejce, ale to jest tylko punkt, także tutaj jeszcze wiele może się wydarzyć. Jeżeli chodzi o ruchy kadrowe w Rossonerich, no to Alexis Saelemaekers przedłużył kontrakt do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. No jest to kluczowa, kluczowy puzzle w układance Maxa Allegrego. Ten, no, Allegri bez niego nie widzi przyszłości, nie widzi w ogóle swojego, swojego Milanu. Saelemaekers jest silny, jest pracowity, jest wytrwały, dużo biega, odkłada, odkłada, oddaje serce na boisku. Naprawdę kawał, kawał grajka pod takim względem, że czego tam jakieś swoje braki techniczne po prostu maskuje pracowitością i jest naprawdę, naprawdę bardzo pracowity, co imponuje Allegremu. Ja na przykład byłem jego przeciwnikiem Saelemaekersa, ale pod tym względem, że przeciwnikiem wypożyczenia go do Bolonii chyba albo Genoi był wypożyczony. Nie podobało mi się to, bo ten chłopak już w sezonie mistrzowskim pokazywał, jak dużo może dać. No i takich piłkarzy w Milanie po prostu potrzeba, także fajnie, że tę umowę przedłużył, ale cały czas brakuje napastnika. No i rzekomo władze Milanu znalazły rozwiązanie tych problemów. Niklas Füllkrug z West Hamu ma być, ma być zawodnikiem Rossonerich, przyjść już w zimowym okienku transferowym na wypożyczenie bez opcji wykupu. Füllkrug miał jakieś propozycje z Niemiec, z Bundesligi, no ale tak zafiksował się na punkcie Milanu, że teraz poprosił nawet swoich menadżerów, żeby nie rozmawiali z innymi drużynami, mają gadać tylko z Milanem. Także zobaczymy, co z tego wypożyczenia wyjdzie. Füllkrug ma ten problem, że on nie gra, nie gra i musi odbudować formę. No a gdzie mają odbudować, jak nie w Mediolanie?
Fajnie jakby odnalazł się w Milanie, może tak, bo Allegri ceni sobie takich silnych yy, napastników, którzy potrafią się przepchnąć, zrobić sobie miejsce. No on takim napastnikiem jest, tylko musi złapać formę, bo drugim takim napastnikiem, którego Milan być może podpisze, bo podobno według Calciomercato prowadzi w wyścigu po niego, jest Duszan Vlahović z Juventusu. No Vlaho, drogi Vlaho i Juve się rozejdą. Na tym może skorzystać Milan, zwłaszcza że Barcelona odpuściła temat Vlaho. Także no ciekawe, ciekawe jak się to rozwinie. No Vlahovicia w Milanie to bym chętnie widział, podobno ma też przyjść Chiesa. Zresztą kto ma nie przyjść do tego Milanu, to zawsze jest dużo gadania. Ten, to okienko transferowe mimo wszystko bardzo przypomina mi to okienko, w którym doszedł Jimenez i João Felix, gdzie zimą było takie, o Boże, bo nie mamy tu, nie mamy tu, brakuje nam tu, kupmy, kupmy, kupmy. No i nic z tego nie wyszło. Na razie zaczyna tym samym pachnieć, no ale zobaczymy. Jeżeli skupi się to na Chiesie, Vlahoviciu i Füllkrugu, no to spoko, jestem w stanie to jakkolwiek zaakceptować, bo są to w miarę sensowne i logiczne ruchy. Przydałby się jeszcze jakiś obrońca, no ale tutaj wiadomo, wiadomo jak to jest w Milanie z obrońcami. Podobno też Arsenal bardzo, bardzo mocno poluje na gwiazdę meczu Sassuolo, czyli, czyli na Bartesaghiego, ale no Milan no nie ma powodu, żeby go sprzedawać, bo po pierwsze jest młody, po drugie jest wychowankiem, po trzecie no jest świetny. Zobaczymy, jak się jego kariera potoczy, ale na razie nie ma opcji, że Milan go gdziekolwiek puści. Natomiast przechodząc do meczu Interu, Inter wygrał z Genoą dwa do jednego po bramkach Bisecka i Lautaro, no i Inter wskoczył na pozycję chyba lidera z tego co kojarzę. Ale no to też nie jest tak kolorowo w, w Nerazzurrich, bo jak oni są niebiesko-czarni, to teraz troszeczkę źle to zabrzmi. Nieważne. Dumfries wypada z gry na kilka miesięcy z powodu operacji kostki, no i muszą znaleźć jego następcę. Dumfries wiadomo jakim piłkarzem jest i ile on defensywie i ofensywie w sumie też Interu daje, no ale teraz wypada i muszą sobie radzić bez niego. Mają podobno, mają podobno następcę wytypowanego, Norton Cuffy z Genoi. Nie jest ten transfer aż tak niemożliwy, bo zawodnik Genoi należy do tej samej agencji, do której należy na przykład Di Marco, także tutaj Inter ma z nimi bardzo dobre relacje i być może uda się im go sprowadzić już zimą, także byłoby to na pewno wzmocnienie i to też takie wzmocnienie pasujące do tej nowej idei Interu, żeby odmłodzić zespół. Chłopak ma dwadzieścia jeden lat, także jak najbardziej się w to jeszcze wpisuje. Kolejnym transferem, który być może zasili Inter, tylko tutaj wszystko zależy od De Vrija. Już zimą będzie Thiago Gabriel z Lecce, utalentowany dwudziestoletni portugalski stoper, jednak tutaj wszystko warunkuje De Vrij. De Vrij jest no Powiedzieć, że jest niezadowolony, to mało. On nie chce być po prostu rezerwowym w Interze. Wiadomo, że ma trzydzieści trzy lata, już bliżej niż dalej, ale on nie chce być rezerwowym, a w tej chwili w Interze no nie ma liczyć na co więcej tak naprawdę, bo, bo grzeje tylko ławę. No i jeżeli on zimą zdecyduje się odejść, no to Inter sięgnie po Gabriela z Lecce, co też wpisuje się w tę ich nową taktykę odmładzania składu. Tak jak mówiłem, chłopak ma dwadzieścia lat, więc świetnie by w to, w to się wpasował. No i na koniec Zieliński. To jak jest chwalony po prostu przerasta ludzkie pojęcie, bo za mecz z Genoą również jest chwalony i bardzo, bardzo mocno. Zachwalają się, zachwycają się głównie tym, jak jest pracowity i jaką wnosi jakość na boisku. Porównałbym go do zachwytów nad Modriciem i to wcale nie na wyrost. Także tutaj wiadomo, zaznaczają, że gra nie na swojej pozycji, zwłaszcza z, z Genoą grał nie na swojej pozycji, a mimo wszystko dawał radę. Natomiast, no bo ściągało go w inne sektory boiska po prostu. Natomiast no, doceniają to, jakim, jakiej klasy jest zawodnikiem w, włoskie media. No i co, sam Zieliński mówi, że kiedy przychodził do Interu, tak naprawdę jeszcze nie miał fragmentu, że jest zdrowy, a teraz ma to zdrowie, z tego zdrowia korzysta i ta forma z meczu na mecz jest coraz, coraz wyższa. I tak samo jak pisze La Gazzetta, no jest to pierwszy wybór Chivu, no nie ma, nie ma opcji, żeby na niego nie stawiać, jest pierwszym wyborem Chivu i od niego Chivu powinien zaczynać budowę składu na każdy mecz, no bo w tej chwili po prostu Zieliński w tym Interze błyszczy. Ode mnie to tyle w tym odcinku, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i słyszymy się chyba w, w niedzielniku. Trzymajcie się i do zobaczenia.